Mateusz, w swoich materiałach często wspominasz o nauce na błędach i o swoich pora... przegranych.
O, brawo, jesteś bardzo pilną uczennicą.
Dziękuję bardzo. Tak, przykładam się do swojej roboty, ale może przypomnijmy, tak dla formalności, czym jest porażka, czym jest przegrana.
Tak, myślę, że to bardzo istotne, bo w jednym z pierwszych odcinków Akademii Motywacji Tutlo tłumaczyliśmy różnicę pomiędzy przegraną a porażką. To są określenia bardzo bliskie sobie, można używać jednego i drugiego zwrotu, ale ich znaczenie jest nieco odmienne, a nawet mogę powiedzieć bardzo. Otóż przegrana to jest, no, można powiedzieć, nieosiągnięcie naszego celu, który przed sobą postawiliśmy. Jeden z wielu takich pewno przypadków, które ja mam na swoim koncie, które ty masz na swoim koncie, które myślę, że każdy ma. Natomiast porażka to jest taka sytuacja, kiedy przegrywamy, ale się poddajemy. Nic z tym dalej nie robimy. Nie podnosimy rękawicy, nie próbujemy wyciągnąć wniosku z popełnionych błędów, z przegranej, żeby się odbudować i osiągnąć kolejny cel, który przed sobą stawiamy.
Po Mistrzostwach Świata napisałeś w jednym ze swoich postów o błędach, jakie popełniłeś. Dlaczego w tą stronę?
Ciekawe, co?
No,
Zdobywam Mistrzostwo Świata i piszę o błędach, jakie popełniam.
niesamowite.
Ale taka jest prawda i ja się nie boję mówić w ogóle o błędach, o przegranych, o niepowodzeniach, ponieważ wiemy bardzo dobrze, że sukcesy nas wzmacniają, ale na błędach się uczymy. I ja zauważyłem, że na tych Mistrzostwach Świata każdy popełniał błędy. Również i my, zwycięzcy, złoci medaliści. Natomiast my mniej tych błędów popełniliśmy. I to spowodowało, że osiągnęliśmy ten sukces. I myślę, że to jest ten kierunek, który możemy, mogę przyjąć. Ja już go przyjąłem, tak naprawdę mogę was zachęcić do tego, żeby właśnie tak myśleli, żebyście myśleli, że każdy na swojej drodze popełnia błędy. Chodzi o to, żeby na nich się uczyć, popełniać ich jak najmniej, szczególnie mniej niż nasza konkurencja. I wtedy zwiększamy swoją szansę na osiągnięcie sukcesu, na wygranie.
Z tego, co mówisz, ja też wyciągam taki wniosek, że warto dać sobie przyzwolenie na popełnianie błędów.
Bez dwóch zdań. Ja w ogóle mam tutaj taką świetną historię, którą mogę przytoczyć z mojej pracy, współpracy z Zomborem Bereczem, któremu pomagałem w przygotowaniach do Igrzysk Olimpijskich w Tokio, skąd wrócił ze srebrnym medalem.
Mhm.
Mogę powiedzieć, że mam na koncie też srebro, oprócz olimpijskiego złota i brązu, ale tutaj w roli trenera. I my zanim rozpoczęliśmy współpracę, stwierdziliśmy, Chodź, spędzimy trochę czasu i pogadamy, jak w ogóle, jak, jaki approach, czyli jaki, jaki kierunek, jakie nastawienie będziemy do tej współpracy, czyli mojej z Zomborem, e, u, ustawimy sobie. I my na samym początku stwierdziliśmy, że żeby wygrać z Hiszpanem, z Anglikiem, z Nowozelandczykiem, Amerykanem, e, naprawdę znakomitymi żeglarzami, to musimy wyjść poza swoją strefę komfortu, eksperymentować z żaglami, z różną inną techniką trenowania, startowania. A żeby eksperymentować, to wiemy bardzo dobrze, z czym się to wiąże, często też z błędami, z niepowodzeniami. I my już na samym wstępie, zanim zeszliśmy na pierwszy trening, przyzwoliliśmy sobie na błędy. To jest niesamowity komfort i niesamowita siła później, która drzemie nie tylko w jednostce, ale także i w zespole. Naprawdę z tego wyniosłem niesamowity wniosek i od tamtej chwili razem ze swoim zespołem przyzwalamy sobie na błędy. Oczywiście w sposób kontrolowany, oby ich nie było za dużo, ale jeżeli je popełnimy, to odpowiednio do nich podchodzimy, odpowiednio o nich też rozmawiamy.
Wrócę jeszcze do tego wpisu dotyczącego właśnie błędów, bo jest takie pytanie, dlaczego? Dlaczego coś się nie udało albo wyszło w taki czy inny sposób? I jak ja sobie myślę, że ktoś mnie pyta, dlaczego nie zrobiłam na przykład tej prezentacji na czas, albo dlaczego jeszcze jestem w przysłowiowym lesie, a nie już na spotkaniu, mm, trochę mnie to stawia tak trochę pod ścianą i ja czuję, że muszę się obronić, bo to jest jakiś atak wobec mojej osoby.
Tak.
Jak mówić o tych błędach?
No tak, to nieprzyjemne jest uczucie, kiedy szczególnie ktoś nas punktuje, szczególnie z, w temacie albo z powodu takiego, że czegoś nie dowieźliśmy, czegoś nie zrobiliśmy. I ja również jestem w takiej sytuacji, będąc po jednej stronie, że czegoś nie dowiozłem, ale też bardzo często ktoś, z kim współpracuję, także ma, no, delikatnie rzecz ujmując, pytanie, jeżeli nie pretensje. I tutaj jest bardzo istotna jedna rzecz. W takiej rozmowie, szczególnie kiedy to my pytamy e, współpracownika, pracownika o to, żeby, czy, czy dlaczego czegoś nie zrobił, to żeby zapytać, ale od razu po tym wesprzeć tą osobę, czyli coś zasugerować. No, jeżeli się nie wyrobiłeś, to może trzeba było odpuścić inne tematy i skupić się na tym, bo to jest kluczowe. Teraz cały zespół nie może zrealizować tego zadania, więc spójrz na to, wyciągnij z tego lek- wniosek. Czyli to jest, można powiedzieć, pewien komentarz w formie rady, dobrej rady, a nie ciągłych pretensji i ataku, prawda? Nie przyciskamy, tylko wręcz staramy, podajemy rękę i pomagamy tej osobie na, na przyszłość. Drugie podejście, no można powiedzieć bardzo podobne, to jest takie, że jeżeli ta osoba się nie wyrobiła albo może nie potrafiła sama tego zrobić, to może potrzeba jej wsparcia. Czyli mogę ja sam jako lider Po spotkaniu chwilę zostać i spróbować to zrobić razem, albo um, przypisać jakąś drugą osobę, która może takiej, e, tej osobie coś pomóc. I to jest bardzo istotne w takim zwracaniu uwagi, takim przyciskaniu, bo w momencie, kiedy będziemy tylko mieli pretensje, tylko wywierali presję na, na pracowniku, do niczego dobrego to nie, nie, nie doprowadzi.
A co zrobić ze strachem, kiedy na przykład boimy się podjąć jakieś wyzwanie w obawie właśnie przed przegraną?
<laughs>
I załóżmy, że podam Ci taki przykład z życia. Ja kiedyś bardzo bałam się zacząć naukę języka angielskiego z native speakerem, bo bałam się, że popełnię jakiś błąd, jakąś niezgrabność gramatyczną, że on mnie nie zrozumie, że wyjdę na taką, co w ogóle nic nie potrafi. No i jak sobie z tym poradzić? Z takim właśnie strachem przed popełnieniem tej, no nie porażki, a tej, tej przegranej w tym wypadku.
Tak. Mi w tym przypadku bardzo pomógł mój idol z dzieciństwa. To był Michael Jordan, który był znakomitym koszykarzem, zdobył wiele tytułów mistrza świata, znaczy mistrza N B A. I Michael mówił wiele razy: przegrałem setki meczy, nie rzuciłem do kosza tysiące razy i tylko dlatego tak wiele razy wygrałem. Ja jestem w ogóle wielkim fanem growth mindset. To jest takie określenie osób nastawionych na e, otwarty umysł, ciągły rozwój. W odróżnieniu do fixed mindset, to właśnie my jesteśmy nastawieni na ciągłą naukę. I żeby uczyć się, to trzeba też eksperymentować, trzeba podejmować działania, trzeba też wychodzić ze swojej strefy komfortu, wychodzić na morze nawet wtedy, kiedy jest sztorm. Jest takie powiedzenie w świecie żeglarskim sformułowane przez panią admirał marynarki amerykańskiej Grace Hooper, która powiedziała, że najbezpieczniejszym miejscem dla statków jest port. Ale rolą statków nie jest stać w porcie. Fajnie powiedziane, co?
Bardzo fajnie. Czyli wypływajmy na te wody coraz szersze i szersze i szersze.
I nie bójmy się popełniać błędów, bo one nas tylko rozwijają.